William Weir, 50 bitew, które zmieniły świat, odcinek 22, Bitwa o Atlantyk 1939-1945. Przeciwnicy: alianckie okręty wojenne i statki handlowe kontra niemieckie U-boty. Mój największy niepokój budziło zagrożenie ze strony niemieckich okrętów podwodnych, wspominał Winston Churchill po zakończeniu II wojny światowej. Nie przybierało ono formy głośnych bitew i błyskotliwych zwycięstw, ale znajdowało wyraz w statystykach, diagramach i wykresach nieznanych społeczeństwu, niezrozumiałych dla opinii publicznej. Choć okoliczności zmagań nazywanych Bitwą o Atlantyk pozostają w dużym stopniu nieznane szerszemu odbiorcy, ich dzieje nie są pozbawione dramatyzmu. Bitwa o Atlantyk obejmowała równie wiele operacji i wymagała takich samych umiejętności technicznych jak działania na lądzie lub w powietrzu. W żadnej bitwie tak wiele nie zależało od odwagi żołnierzy, stawka żadnej kampanii nie była tak wysoka. Wielka Brytania musiała importować połowę potrzebnej żywności i całą ropę naftową. Gdyby została odcięta od reszty świata, jej samoloty nie mogłyby latać, jej okręty pływać, a jej mieszkańcy umarliby z głodu. Niemcy posiadały stosunkowo niewielką marynarkę wojenną i Adolf Hitler nie chciał trwonić swoich jednostek nawodnych na atakowanie statków handlowych. Rzadkie próby w tej dziedzinie zazwyczaj kończyły się katastrofą, jak zatopienie pancerników Graf von Spee i Bismarck. Niemcy mieli także pewną liczbę motorowych kutrów patrolowych krótkiego zasięgu, tzw. E-boats, czyli Enemy Boats, które wyrządziły pewne szkody alianckiej flocie handlowej, głównie przez minowanie wód wokół Wysp Brytyjskich. Samoloty niemieckie atakowały wprawdzie statki handlowe na wodach brytyjskich, ale i one miały niewielki zasięg. Pozostawały więc okręty podwodne. Doświadczenia dwóch wojen światowych sprawiły, że powszechnie uważa się okręty podwodne za tradycyjną broń niemiecką. Jednakże na początku wojny, a nawet jeszcze pod koniec 1941 roku, Niemcy mieli mniej okrętów podwodnych niż Stany Zjednoczone. We wrześniu 1939 roku dowódca niemieckiej marynarki podwodnej admirał Karl Dönitz dysponował 57 U-botami, z czego 30 mogło operować tylko na wodach przybrzeżnych. Dönitz twierdził, że potrzebuje 300 oceanicznych okrętów podwodnych, aby skutecznie zablokować Wielką Brytanię, ale Hitler uznał, że blokada nie będzie konieczna. Priorytet otrzymał więc inny sprzęt wojenny i Dönitz nie dostał swoich okrętów. Dwa inne czynniki spowodowały, że okręty podwodne stały się poważniejszym zagrożeniem dopiero po upadku Francji i niepowodzeniu Niemiec w bitwie o Wielką Brytanię. Po pierwsze, Brytyjczykom udało się niemal całkowicie zamknąć kanał La Manche. Każdy okręt podwodny, który chciał wypłynąć na Atlantyk, musiał teraz opłynąć Szkocję. Zaledwie 8 ubotów Dönitza miało zasięg 12 tysięcy mil i zasługiwało na miano oceanicznych. Kolejne 18 mogło dopłynąć do Gibraltaru i wrócić. Reszta nie mogła wypłynąć poza Morze Północne.
Drugim problemem były same okręty podwodne. W roku 1941, a zresztą podczas całej wojny, okręty podwodne nie prezentowały takiej klasy jak dzisiejsze jednostki tego typu. Obecne atomowe okręty podwodne przeznaczone są do pływania przede wszystkim w zanurzeniu i wówczas są najskuteczniejsze. Natomiast okręt podwodny II wojny światowej był jednostką nawodną, która mogła się czasem schować pod wodę. Na powierzchni używał silników diesla i płynął szybciej niż przeciętny frachtowiec, ale jak na okręt wojenny powoli. W zanurzeniu napędzały go silniki elektryczne zasilane z akumulatorów, które wymagały częstego ładowania. Pod wodą okręt płynął niesłychanie wolno, nie nadążał nawet za szybkim frachtowcem. Upadek Francji rozwiązał jeden problem. Niemcy zajęli francuskie porty nad Zatoką Biskajską, a tego akwenu nie można było zablokować tak jak kanału La Manche. Gdy tylko Niemcy wkroczyli na wybrzeże francuskie, Hitler kazał zbudować tam przeciwlotnicze schrony dla okrętów podwodnych. Niemieccy stoczniowcy pracowali od świtu do nocy, budując setki unowocześnionych okrętów podwodnych. Przed końcem wojny niemieckie okręty operowały we wszystkich zakątkach świata, stocznie niemieckie wodowały nowe jednostki w zawrotnym tempie. Tymczasem od 1918 roku nie rozwinęły się metody wykrywania okrętów podwodnych. Najpewniejszą wciąż pozostawał wzrok. Przyrządy nasłuchowe potrafiły wykryć okręty podwodne w zanurzeniu. Czasami udawało się słyszeć szum silnika lub śruby napędowej. Używano też systemu lokalizowania okrętów podwodnych, który polegał na wysyłaniu fal dźwiękowych i odbieraniu ich echa odbitego od okrętu. Amerykański sonar, brytyjski ASDIC. Kłopoty polegały na tym, że operator sonara musiał być geniuszem, bo tylko wtedy potrafił odróżnić echo fal odbitych od okrętu od fal odbitych od wieloryba lub rafy koralowej. Zresztą zasięg przyrządów nasłuchu był niewielki i wynosił około 1000 metrów. Mimo wielu wad niemieckie okręty podwodne rozpoczęły wojnę od mocnego uderzenia. Kilka godzin od rozpoczęcia wojny U-bot zatopił pasażerski liniowiec Athena, powodując śmierć 112 osób. 2 tygodnie później U-29 zatopił lotniskowiec HMS Courageous na wodach terytorialnych, jak twierdzili Brytyjczycy. W październiku 1939 roku niemiecki okręt podwodny podkradł się do bazy Royal Navy w Scapa Flow i zatopił lotniskowiec HMS Royal Oak. Choć w 1939 i pierwszej połowie 1940 roku Niemcy operowali tylko na wodach przybrzeżnych Wielkiej Brytanii, zatapiali więcej okrętów niż Brytyjczycy mogli ich wybudować. Potem było jeszcze gorzej. Po upadku Francji U-boty nasiliły ataki na Atlantyku na zachód od Irlandii i przesunęły obszar działania na południe, aby zatapiać jednostki brytyjskie w Zatoce Biskajskiej oraz u zachodnich wybrzeży Hiszpanii i Afryki Zachodniej. Transport morski z Morza Śródziemnego i Afryki poniósł ciężkie straty. Szczególnie wielkie były straty wśród statków wiozących nigeryjską ropę naftową. W kwietniu 1941 roku Niemcy zatopili statki handlowe o łącznym tonażu ponad 700 tysięcy ton. Tonaż przeciętnego frachtowca wynosił 5 tysięcy ton.
Czyli dwa razy więcej niż wynosiła zdolność produkcyjna brytyjskich stoczni. Według Alana Johna Percivala Taylora właśnie wtedy Wielka Brytania była chyba najbliżej klęski w wojnie. Pierwsze dotkliwe straty spowodowały, że Wielka Brytania powróciła do systemu konwojowego stosowanego z dobrym skutkiem podczas I wojny światowej. Statki handlowe płynęły w grupach eskortowane przez lekkie jednostki marynarki wojennej. Kapitanowie statków handlowych nie lubili tego systemu, przypominał on pędzenie bydła, ale docenili jego zalety. Zalety te nie polegały jednak na zdolności niszczycieli i korwet do zatapiania okrętów podwodnych. Z początku zaledwie 2-3 okręty wojenne, siłą rzeczy oddalone od siebie, eskortowały przeciętnie 40 frachtowców. Konwoje ograniczały jedynie ryzyko napaści ze strony niemieckich okrętów podwodnych. Ze względu na powolność w zanurzeniu uboty musiały krążyć w pobliżu tras morskich i czyhać na swoje ofiary. Jeśli statki płynące pojedynczo były rozciągnięte wzdłuż trasy i okręt podwodny przeoczył jeden z nich, to mógł być pewien, że zaraz pojawi się następny. Jeśli jednak płynął konwój, to dowódca ubota przeoczył taki konwój, musiał czekać na następny bardzo długo. Nie mógł ścigać konwoju, bo poruszał się on szybciej niż ubot płynący pod wodą. Nie mógł też wynurzyć się, bo eskorta konwoju miała nad nim przewagę ogniową. 2/3 wszystkich statków zatopionych w 1941 roku nie płynęło w konwojach. Dużą rolę odgrywały też wywiad radiowy. Konwoje często zmieniały trasę, aby zmylić czyhające uboty. Wywiad niemiecki prowadził więc pilny nasłuch brytyjskich radiostacji, aby ustalić lokalizację i kurs konwojów. Brytyjczycy zaś słuchali niemieckich transmisji radiowych, żeby się dowiedzieć, gdzie czają się okręty podwodne. Dane z nasłuchu trafiały do deszyfrantów pracujących gorączkowo nad odczytaniem zakodowanych informacji nieprzyjaciela. Konwoje nie wyeliminowały strat. Konwój zajmuje rozległy obszar i okręty eskortujące bardzo rzadko znajdowały się na tyle blisko, aby móc natychmiast odeprzeć atak ubota. Poza tym okręt podwodny II wojny światowej był znacznie większy niż te z poprzedniej wojny. Bomby głębinowe musiały wybuchać bardzo blisko zanurzonego okrętu, aby odnieść skutek, a i wynurzone okręty rzadko unieszkodliwiał jeden pocisk, jak to zwykle się działo w I wojnie światowej. Poza tym okręty podwodne zastosowały nową taktykę. Zamiast torpedować statki w zanurzeniu, wynurzały się nocą i dopiero wtedy atakowały. W nocy były bowiem tak samo niewidoczne, jakby znajdowały się pod wodą, a mogły szybciej uciec. Radary zamontowane na statkach mogły je wykryć, ale prymitywny radar używany na początku wojny nie ostrzegał dostatecznie wcześnie, ani nie podawał dokładnego położenia okrętu podwodnego. Szybkość wynurzonego okrętu podwodnego była podstawą niemieckiej taktyki walki z konwojami. Przed wojną Dönitz przeprowadził eksperymenty z kutrami torpedowymi. Na podstawie wyników tych eksperymentów opracowano taktykę wilczych stad. Składały się one z okrętów podwodnych krążących wzdłuż tras morskich. Kiedy jeden okręt wypatrzył konwój, nie atakował go od razu, ale utrzymywał dystans i zawiadamiał przez radio inne okręty. Te ściągały w rejon, gdzie znajdował się konwój. Dzięki tej taktyce U-boty mogły łatwiej wytropić konwój i przypuścić nań zmasowany atak. Zastosowanie tej taktyki znacznie zwiększyło straty alianckie w latach 1940-41. W tym okresie Niemcy zatapiali statki 3 razy szybciej niż Brytyjczycy budowali nowe. Ci ostatni natomiast zatapiali niemieckie okręty podwodne wolniej niż produkowały je stocznie niemieckie. W roku 1941 Niemcy zbudowali 200 nowych U-botów, tymczasem od początku wojny stracili ich tylko 50. W lipcu 1942 roku Dönitz dysponował wreszcie 300 U-botami. Wówczas jednak nastąpił radykalny zwrot w bitwie o Atlantyk. W połowie 1941 roku Stany Zjednoczone włączyły się w toczącą wojnę. Z początku polegało to jedynie na pomocy udzielanej Wielkiej Brytanii w zbieraniu informacji o ruchach niemieckich okrętów podwodnych. Potem prezydent Roosevelt ogłosił istnienie strefy obronnej obejmującej większą część północno-zachodniego Atlantyku i polecił amerykańskiej marynarce wojennej patrolować ją. Zrazu amerykańskie patrole jedynie zawiadamiały Brytyjczyków, gdy zauważyły niemieckie okręty. Od września zaczęły je również zatapiać. Na Atlantyku Stany Zjednoczone faktycznie, choć nieoficjalnie, prowadziły więc wojnę z Niemcami. Jeszcze wcześniej Stany Zjednoczone wprowadziły w życie program Lend-Lease, umożliwiając Wielkiej Brytanii zakup sprzętu wojskowego z odroczoną płatnością. Najbardziej znanym kontraktem w ramach tego programu była dostawa 50 przestarzałych niszczycieli, z których tylko 9 nadawało się do akcji bojowej. Znacznie większa wartość niż niszczyciele miały bombowce B-24 i wodnosamoloty PBY, które również otrzymała Wielka Brytania. Te samoloty dalekiego zasięgu pozwalały na przeprowadzenie patroli lotniczych na większym obszarze. Jednocześnie uruchomiono stocznie amerykańskie, zamknięte w okresie Wielkiego Kryzysu. W lipcu 1941 roku liczba statków zatopionych przez U-boty gwałtownie spadła, podczas gdy liczba wodowanych frachtowców wzrosła. W roku 1942 alianci zwodowali 3 razy więcej statków niż w roku poprzednim, a większość nowych jednostek była znacznie szybsza niż stare, niemal tak szybka jak okręt podwodny w wynurzeniu. Miało to utrudnić życie wilczym stadom. Atlantyk miał dla Hitlera znaczenie drugorzędne. Największą wagę przywódca Niemiec przywiązywał do podboju Związku Radzieckiego. Dlatego m.in. nie nakazał okrętom podwodnym podjęcia agresywnych działań na zachodnim Atlantyku. Poza tym chciał maksymalnie opóźnić przystąpienie USA do wojny. Miały prawie tyle samo ludności co Związek Radziecki, a były państwem lepiej uprzemysłowionym niż Niemcy. Hitler liczył, że pokona Związek Radziecki, zanim Stany Zjednoczone zdążą zaprząc na potrzeby wojny cały swój potencjał.
Kiedy Japończycy zaatakowali Pearl Harbor, Hitler wypowiedział wojnę Stanom Zjednoczonym. U-boty natychmiast zaczęły operować w pobliżu wschodnich wybrzeży Ameryki. Amerykańska marynarka wojenna nie była przygotowana na ofensywę podwodną Niemiec, nie opracowała systemu konwojowania statków na trasach przybrzeżnych, miała też zbyt mało lekkich jednostek eskortowych. W roku 1942 liczba zatopionych statków drastycznie się zwiększyła. Wśród załóg niemieckich okrętów podwodnych okres ten nazywano potem szczęśliwymi dniami. Dla ofiar nie były one szczęśliwe. Zdarzyło się, że Niemcy podawali żywność i wodę rozbitkom, każąc im przesłać rachunek Rooseveltowi. Kiedy indziej jednak strzelali do nich z karabinów maszynowych. W styczniu 1942 roku liczba zatopionych jednostek była trzykrotnie większa niż w poprzednim miesiącu. W kwietniu i maju dwa razy większa niż w styczniu. Po raz pierwszy od blisko roku alianci stracili więcej statków niż zbudowano. Sytuacja ta nie trwała jednak długo. W następnym roku zwodowano dwukrotnie więcej frachtowców niż w 1942. Władzom amerykańskim udało się nakłonić miasta nadmorskie do wprowadzenia zaciemnienia, mimo protestów, że ograniczy to ruch turystyczny. Produkcja lekkich okrętów wojennych ogromnie wzrosła, zorganizowano konwoje, wprowadzono nowy typ okrętu wojennego – lotniskowiec eskortowy. Te miniaturowe lotniskowce wiozące na pokładzie dwa razy mniej samolotów niż zwykłe pozwalały na nieprzerwane rozpoznanie lotnicze. Okręt podwodny w zanurzeniu nie był widoczny z powierzchni morza, ale jeśli nie znajdował się znacznie poniżej głębokości peryskopowej, obserwator na pokładzie samolotu lecącego dokładnie nad okrętem widział jego kontury. Oczywiście widział też każdy wynurzony okręt podwodny i to z odległości wielu kilometrów. U-boty zostały więc zmuszone do operowania w głębokim zanurzeniu z żółwią prędkością. Do walki z okrętami podwodnymi zaprzęgnięto też wiele samolotów patrolowych stacjonujących na lądzie oraz małe sterowce rozpoznawcze. Te wielkie balony z własnym napędem silnikowym były szybsze niż jakakolwiek jednostka nawodna i w razie potrzeby mogły wisieć nieruchomo w powietrzu. Liczba zatopionych okrętów podwodnych gwałtownie wzrosła. Alianci niszczyli teraz U-boty równie szybko, jak Niemcy wodowali nowe. Przeciętny czas wykorzystania U-bota stale się zmniejszał, aż spadł do zaledwie 3 miesięcy. Ale wilcze stada nie ustępowały bez walki. Niemcy wprowadzili do użytku podwodne tankowce, które zaopatrywały U-boty w paliwo na morzu. Przesunięto też zakres ich działania ze wschodnich wybrzeży Stanów Zjednoczonych na wybrzeża Ameryki Południowej i Afryki. W marcu 1943 roku liczba zatopionych statków była prawie tak sama jak w 1942 roku. W dniach 6-9 marca konwój SC-121 płynący z Kanady do Wielkiej Brytanii był atakowany 3 razy przez wilcze stada, które zatopiły 6 z 56 statków. Tuż potem konwój SC-122 został zaatakowany przez te same okręty i stracił 9 statków. W dniach 8-10 marca wilcze stada zatopiły na Atlantyku 11 jednostek konwoju HX-229. W tym czasie niewiele statków pływało pojedynczo. Większość zatopionych jednostek wchodziła w skład konwojów. W maju liczba ta Liczba zatopień była jeszcze wysoka, nadchodził jednak punkt zwrotny w wojnie z U-botami. Od 28 kwietnia do 6 maja konwój ONS-5 liczący 42 statki atakowało nie mniej niż 51 U-botów. 13 frachtowców poszło na dno. Niemcy stracili jednak aż 5 okrętów. 3 zatopiły okręty eskorty, a 2 wodnosamoloty PBY. Zwrot w przebiegu zmagań stał się widoczny w czerwcu, kiedy liczba zatopień bardzo spadła. Niemiecki autor napisał później, że rok 1943 był rokiem rzezi U-botów. Stało się tak z kilku powodów. Neutralna Portugalia zrozumiała, że Hitler nie wygra wojny, pozwoliła więc aliantom założyć na Azorach bazę lotniczą. Patrole morskie i powietrzne były coraz częstsze. Dzięki amerykańskim zakładom produkcyjnym alianci mieli teraz dostatecznie dużo lotniskowców eskortowych, niszczycieli, niszczycieli eskortowych, kutrów straży przybrzeżnej i fregat, które sformowane w grupy operacyjne i działające niezależnie od konwojów polowały na uboty. Ulepszono aparaturę do lokalizowania okrętów podwodnych. W roku 1942 niemieccy deszyfranci mieli przewagę nad aliantami i potrafili lokalizować konwoje, podczas gdy alianci nie potrafili odczytywać niemieckich depesz. Teraz alianci umieli odkodować sygnały odbierane i nadawane przez okręty podwodne, podczas gdy Niemcy nie znali ruchu konwojów. Alianci mogli kierować konwoje tak, by omijały one wilcze stada. Poza tym wprowadzono dwa nowe elektroniczne urządzenia. Jednym był bardzo dokładny radiokompas znany pod nazwą Huff-Duff, który namierzał okręty podwodne na podstawie ich sygnałów dźwiękowych. Drugim radar lotniczy, który potrafił znaleźć okręt podwodny nawet w największych ciemnościach i nie mógł zostać wykryty przez wykrywacze radarów posiadane przez uboty. Dzięki temu radarowi wspomaganemu przez nowy szperacz lotniczy, reflektor marki Lee, uboty nie mogły już przeprowadzić swoich zwyczajowych nocnych wypadów z Zatoki Biskajskiej. W maju 1943 roku w samej tylko zatoce zatopiono 38 ubotów, a 43 na wszystkich frontach wojny morskiej. Było to ponad dwa razy więcej niż miesięczne zdolności produkcyjne wszystkich stoczni Niemiec i ich sojuszników. Dönitz wycofał więc okręty podwodne z północnego Atlantyku. Potem pisał we wspomnieniach: przegraliśmy bitwę o Atlantyk. Ale dla ubotów wojna się jeszcze nie skończyła. Niemieckie okręty podwodne tankujące na morzu operowały aż na Oceanie Indyjskim i Pacyfiku. W roku 1944 pojawiły się pierwsze okręty wyposażone w chrapy. Było to urządzenie doprowadzające powietrze do silników, podnoszone tak jak peryskop. Pozwalało na użycie silników diesla w zanurzeniu. U-bot z chrapami nie musiał więc w ogóle się wynurzać. Zaniechano więc stosowania taktyki wilczych stad. Huffduff sprawił, że konieczna łączność radiowa stała się zbyt ryzykowna. Potem alianci wylądowali we Francji i Niemcy stracili porty atlantyckie.
Streszczenie dziejów bitwy o Atlantyk sprawia wrażenie, jakby o jej wyniku rozstrzygnęła sama technika. Ludzie, którzy brali w niej udział, pamiętają ją jednak inaczej. Dla marynarzy statków handlowych i okrętów eskortowych były to dni szarpiące nerwy napięcia, wyczekiwania na huk torpedy, mówiący, że ich statek został trafiony, a oni, jeśli dopisze im szczęście, znajdą się wkrótce w lodowatych wodach północnego Atlantyku. Dla marynarzy okrętów podwodnych oznaczała zaś życie w klaustrofobicznych wnętrzach ubotów, gdzie śmiertelność była najwyższa ze wszystkich formacji walczących w II wojnie światowej. Straty wśród załóg niemieckich okrętów podwodnych wynosiły 75%, z czego 63% stanowiły ofiary śmiertelne. 3/4 wszystkich marynarzy, którzy pływali na ubotach, zginęło lub dostało się do niewoli, w większości zaginęło. Straty żadnej formacji, żadnej armii biorącej udział w wojnie nie zbliżyły się nawet do tego poziomu. Bywały dni, gdy bitwa o Atlantyk przypominała czasy wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych albo może bitwy pod Lepanto. Niszczyciel USS Borie, sędziwy czterokominowiec, należał do osłony lotniskowca eskortowego USS Card. 4 października 1943 roku grupa operacyjna Carda zatopiła 3 z 4 ubotów tankujących na południowym Atlantyku. Dowódca grupy operacyjnej komandor Arnold Isbell posłał Borie pod dowództwem kapitana Charlesa Hutchinsa w pościgu za czwartym. Borie wykrył ubota 1 listopada i rzucił bomby głębinowe. Okręt podwodny wynurzył się. Hutchins otworzył ogień z działa kalibru 100 mm i z karabinów maszynowych. Okręt podwodny odpowiedział ogniem. Hutchins próbował go staranować. Stary niszczyciel przejechał po pokładzie ubota i załoga amerykańska otworzyła ogień z broni małokalibrowej, karabinów, pistoletów maszynowych i pistoletów. Jeden z marynarzy rzucił nożem i trafił Niemca, który próbował strzelać z działka pokładowego. Taranowanie okazało się kiepskim pomysłem. Kadłub Borie nigdy nie był zbyt gruby, ale z upływem lat mocno przerdzewiał i przez dziury w lewej burcie zaczęła się wlewać woda. Po 10 minutach ubot zdołał wydostać się spod niszczyciela i uciec, a po przepłynięciu 400 metrów zawrócił i próbował staranować Borie. Hutchins skręcił i z dziobowego miotacza wystrzelił w kierunku ubota pociski głębinowe. Trzy pociski wybuchły pod ubotem, unosząc go w górę i zatrzymując zaledwie 2 metry od kadłuba Borie. Ubot cofnął się i próbował uciec. Borie ruszył za nim w pościg, strzelając. Jeden pocisk kalibru 100 mm wyrzucił za burtę niemieckich marynarzy znajdujących się na pomoście. Po drugim trafieniu ubot stanął i jego załoga poddała się.